Widzowie, musimy zacząć od przeprosin. Przepraszam, ale Lego dzisiaj nie będzie. Odpowiedź jest bardzo prosta, po prostu nie działało nam tak, jak chcieliśmy, żeby działało. Mieliśmy komplikacje, nie mogliśmy podłączyć się tak, że ja mógł grać na padzie i żeby Dave mógł grać na padzie, rozłączało nas i tak dalej, i tak dalej. W międzyczasie Dave zerwał kabel od aparatu i nie był w stanie nagrywać, więc pojechał kupić ten kabel, a ja w tym momencie nagrywam odcinek, żebyście po prostu cokolwiek mieli dzisiaj, no bo no nie wiem, czy u niego będzie film, czy nie, oby tak, ale u mnie no postanowiłem, że nagram dla was film. Ale spokojnie, nie poddajemy się i liczymy na to, że uda nam się to naprawić, że uda nam się to wszystko ogarnąć tak, żeby nam to Lego po prostu działało i żebyśmy mogli po prostu wam to nagrać, tak jak kiedyś fajnie nagrywaliśmy. Chociaż wtedy też było masa komplikacji z tym Lego. Ale to nieważne, skupmy się dzisiaj na tym, co jest najważniejsze, czyli na odcinku, ponieważ no wiecie, Lego jako Lego nie będzie. Ale postanowiłem wynagrodzić wam to w troszkę inny sposób, dlatego dzisiaj zagramy w Minecraft. Ale świat to Lego. <laughs> Nie wiem, znalazłem jakiegoś teksturpaka, w którym po prostu wszystko mamy zmienione na Lego. Z tym, że widzę, że krowa nie jest zmieniona na Lego, to mi się bardzo nie podoba, więc trzeba się jej pozbyć. Ale ogólnie wszystko, wszystko, wszystko jest zmienione. Nie, liście nie są Lego! Ej, dlaczego liście i drewno nie są w Lego? Nie, no tu trawa nie jest w Lego. Dobra, to jest jakieś oszukane. No ale dzisiaj postaramy się jakoś przejść tego Minecrafta i zobaczymy, co tutaj jest bardziej z Lego. Ja bym chciał znaleźć też jakąś na przykład, nie wiem, wioskę. Chciałbym pójść do Netheru, zobaczyć, jak Nether wygląda ogólnie w tych klockach, bo to jest, myślę, dosyć ciekawe. No więc widzicie, no Lego jako Lego nie było, nie ma, no te drzewa, tu są liście, dobra, te liście nie mają tekstury. Walić te liście, idziemy tam, tutaj jest lepszy teren. No, nie ma Lego zwykłego, ale macie Lego Minecraftowe. Jak to tu wygląda fajnie w ogóle, co jest grane. Rozwalmy sobie coś, o, jakie to jest satysfakcjonujące, uwaga. O, jeszcze raz, jeszcze raz. O, tak, dobra, to <laughs> satysfakcja level hard. Dobra, zbierzmy sobie drewno, żeby mieć jakieś podstawowe narzędzia. Mega dziwnie wygląda ten świat na tym Lego, szczerze przyznam, ale no do przyzwyczajenia myślę. Tylko to drewno wygląda totalnie nie jak drewno, wygląda jak dirt właśnie. Taki ubity dirt, a to jest drewno. No ale dobra, zróbmy z tego... No nie, i deski już nie mają tekstury. Nie, najgorzej, a crafting ma teksturę? Nie ma tekstury, ale lipa, ale lipa, widzowie. No widzicie, tylko Lego prawdziwe jest prawdziwym Lego, tutaj nie, no ale dobra. No ale musimy zaakceptować to, że reszta jest w Lego, więc fajnie możemy to olać. Na razie to nie jest takie najważniejsze, żeby wszystko było w Lego. No ogólnie świat jest w Lego, więc mi się to podoba. Tu ta brzoza jak wygląda tak fajnie nawet. Podoba mi się, podoba mi się. Dobra, znajdźmy jakąś wioskę. Jestem ciekaw, jak będzie wioska wyglądała w Lego i czy przede wszystkim wieśniaki będą z Lego. To by było... <laughs> Jakby wieśniaki były w Lego, to po prostu jest kozak, naprawdę. Tylko ja nie wiem, czy my znajdziemy tak łatwo tą wioskę, bo widzicie, tu jest taki teren, że może być ciężko. Są świnie, świnie nie są w Lego oczywiście, więc niestety nie czuję satysfakcji z tego, że nie są w Lego. Chciałbym jednak, żeby były w Lego. Ale dobra, ogarnijmy sobie tak, możemy gdzieś płynąć też łódką. W ogóle woda, patrzcie, jak woda wygląda. Woda wygląda na Lego. Jest takie makanty, widzicie? Jest taka dziwna. <laughs> Ale to dziwne jest takie połączenie, że patrzcie, na przykład tu jest trawa taka, a tu jest trawa taka. Jakby to wszystko było... O, mamy kopalnię. Dobra, czy to jest stone?
Tak, to jest stone i to jest cobblestone, o Boże, jak to śmiesznie wygląda. Dobra, zbierzmy sobie w takim razie trochę, żeby... Jak to słychać, jak to się zbiera. Fajny dźwięk, fajny dźwięk, podoba mi się. Dobra, mamy świat w Lego, zróbmy sobie podstawowe narzędzia, więc robimy tak, czy mamy... No nie, widzę, że narzędzia nie zmieniają swojego, jakby to powiedzieć, wyglądu w zależności od tego, z czego są zrobione. Szkoda, że tu nie jest wszystko na maksa, no ale nie mogłem znaleźć takiego teksturpaka, który... Znaczy też nie poświęciłem jakoś mega dużo na szukanie tego teksturpaka, bo nie było czasu, bo ja zaraz muszę publikować film dla was, żebyście mieli o normalnej godzinie. Więc po prostu dzisiaj zagramy sobie na świecie w Lego. Ej, ale kopalnia! Ale jazda. W ogóle jesteśmy na wersji 1.16, a to wygląda jakbyśmy byli na wersji 1.18. Dobra, skaczemy tam do pajęczyny. Albo mi się uda, albo ginę. Uwaga. O kurde, to nie był dobry pomysł. O kurde, to nie był bardzo... To był bardzo zły pomysł. To był mega zły pomysł. Dobra, tu rozwal to, przejdź tu, przejdź tu, przejdź tu, przejdź tu. Nie, już nie zdążę tam. Jeszcze ta pajęczyna mnie tu. Ała, zostaw mnie, zostaw mnie, nie, no zginę, bo mnie ten pająk będzie ładował. Nie mogę go bić nawet w ogóle. Nie, no przecież ty... Popłaczę się, ginę. O, dobra widzowie, dobra, to jest po prostu, wiecie, tam po prostu nie dało się tego wytrwać, nie dało się tego wytrwać, nie dało się tam wygrać, to po prostu było niemożliwe, więc nie było tam tego tematu, nie idziemy już tam, nie wracamy, zbieramy na nowo itemy. Tak naprawdę widzowie, nie mieliśmy żadnego craftingu, żadnych rzeczy zrobionych, po prostu zaczynamy teraz rozgrywkę, witam was bardzo serdecznie, dzisiaj świat Lego. <laughs> No nie, no ale mnie ten spider tam dojechał. No mogłem się spodziewać, że tam jak dużo tych pajęczyn było, to że tam będzie właśnie coś zrobione takiego właśnie niefajnego. Dobra, ogarnijmy sobie w tym miejscu te narzędzia, bo tutaj mogłem to zrobić od razu na samym starcie. No i pójdziemy sobie w drugą stronę. Ej, tu jest ten, widzicie to? Andezyt też nie ma zmienionej tekstury. Dziwne. Dziwne, że nie jest zmienione wszystko. Taki pół na pół. Chyba że mi się nie wczytało wszystko, bo przyznam szczerze, że jak załadowałem to za pierwszym razem, to miałem tekstur pack, pisało mi, że załadowany, a nic nie było. I musiałem jakoś dziwnie odświeżać tego Minecrafta. Ale odświeżyłem i się udało. Dobra, zróbmy tak, myk, myk. Zróbmy sobie jeszcze motykę, może nam się przyda, jak będziemy mieli wioskę i to nam w sumie w zupełności wystarczy, to wywalamy, bo nie potrzebujemy już drewnianego kilofa. Bierzemy sobie ten crafting i lecimy w tamtą stronę. Liczę na to, że znajdziemy wioskę jakąś, ponieważ wioska to by było, wiecie, takie, no myślę, że dobrze byłoby znaleźć wioskę. Pytanie, czy jak rozwalę to, to mamy klocek, czy... Tak, mamy klocek, dobra, czyli... Ej, a tu dźwięk jest normalnie stawianego piasku, słuchajcie. O, myślałem, że też będzie taki klocowaty. Dobra, zbierzmy sobie żarcie jakieś, żebyśmy mieli chociaż te jagody trochę, aczkolwiek liczę na tą wioskę, tak jak powiedziałem. Co to był za dźwięk? A jak się chodzi po tym, to chyba czasem jest taki dźwięk takich klocków właśnie. No kurczę, powiem tak, nastawiłem się na to, że... O, jest wioska! Nastawiłem się na to, że będziemy dzisiaj, kurczę, w Lego i no jesteśmy w Lego, ale w takim dziwnym Lego. <laughs> Wolę chyba jednak to Lego takie prawdziwe. Dobra, zróbmy tu, rozwalmy te krówki, myk, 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 rozwalmy sobie owce, rozwalmy sobie jeszcze jedną krówkę, łup, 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 dobra. Dobra, ale możecie napisać, co sądzicie o tym Lego. Mi się, znaczy ogólnie podoba mi się to, szczerze przyznam, że podoba mi się ten tekstur pack, jest całkiem spoko.
O nie, wieśniaki nie są w Lego, ale szkoda. Dobra, kowal, jest kowal, halo, proszę o kowala, proszę o kowala. Dobra, mamy osiągnięcie, że wioskę zdobyliśmy, ale dziwnie te wioski wyglądają, serio. Mega dziwnie wyglądają, takie nienaturalne to jest. <laughs> Tak, czuję, jakby mi się nie wczytały tekstury ogólnie, nie? Jest takie uczucie, jakbyście odpalili grę i po prostu macie, wiecie, że się to po prostu nie wczytały tekstury, że jest taki, albo nie, że macie słabe połączenie internetowe i macie takie rozmyte wszystko. Takie mam wrażenie. Dobra, otwórzmy sobie te drzwi. Ej, tu skrzynka zawsze była, dlaczego jej nie ma teraz? Nie no, nie może tak być. Nie ma żadnych skrzynek tutaj? Dobra, tu jest skrzynka w tym domku. Okej. Mamy jakieś żarcie podstawowe. Dobra, dobra, i lecimy szukać w takim razie, jak to się nazywa, portalu. Trzeba znaleźć portal, żeby się dostać do Netheru. Netheru, więc czy tu znajdziemy gdzieś portal, czy nie znajdziemy? Halo, halo. Czy tutaj na tej wersji są już te ruiny portali? Chyba tak, chyba mi się kojarzy, że już tutaj są. Ale nie widzę nigdzie. Tam są konie. Kurczę, no może być ciężko ze znalezieniem. Ej, dobra, ten świat tu ogólnie jak są takie drzewa, to dobrze to wygląda. To wygląda źle i dziwnie tylko w sytuacji, jak jesteśmy na tamtym biomie, gdzie to się nie zmieniło. Ale ja nie rozumiem, dlaczego to się nie zmieniło, szczerze przyznam. Nie wiem, wydaje mi się, że może to jest niedokończony tekstur pack czy coś takiego. Nie wiem, nie rozumiem. Znajdźmy po prostu portal może. Ale jazda, widzowie, patrzcie, jak wygląda lawa. Ej, ale dziwne to jest, co jest grane? Jak śmiesznie tak fajnie, no nawet fajnie, dobra, możemy tu zrobić portal, więc potrzebujemy żelazo. Więc musimy ogarnąć jakieś... Czy to jest portal? Czekajcie, czekajcie, czy tu jest portal, czy tu jest portal? Halo, halo? Halo, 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 halo? Czekajcie, musimy tu przejść tak. O, dobra, tu, skok tu, skok tu. Skok tu, o, dobrze, dobrze, skok tu. O, dobrze, ale to nie parkurzysta. Parkurzysta, jest portal, patrzcie to! Co jest grane? Dobra, mamy jeden obsydian, mamy... Czy tu jest do dokończenia ten portal? Jest do dokończenia, czekajcie, stawiamy tu. Koniecznie musi tu być, dobra, dobra, dobra. I teraz tak, trzeba ogarnąć mimo wszystko to żelazo. Czy mamy, nie dostaliśmy... O kurczę, ile ja mam zbroi, teraz tak na to zwróciłem uwagę. Dobra, ogarnijmy sobie żelazo. Jak wygląda żelazo na tej grze w ogóle? Dobra, to jest węgiel chyba. A to? To jest, nie wiem co to jest. <laughs> Dobra, nieważne. Ogarnijmy sobie węgiel. Czy wypada... Patrzcie, jaki węgiel! Co jest? Jakiś klocek z tego, z Lego, ale fajne to jest, dobra, w końcu tu się zaczęło coś dziać, że jest to pozmieniane. Ale fajne, dobra, ogarnijmy żelazo, czy jest tu gdzieś żelazo? Halo, halo, ja nawet nie wiem, jak wygląda żelazo, mogę je pomijać, nie, ogólnie. O nie, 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 nie. Dobra, załatwmy go. Dobra, nic mi nie zrobiłeś, śmietniku najgorszy. Dobra, zróbmy tak, zróbmy sobie jakąś pochodnię, żebyśmy mieli cokolwiek tutaj, że tak powiem, jak rozjaśnić teren. Dobra, tu jest rozjaśnione. Nie widzę tutaj żadnego żelaza niestety, co bardzo jest... Patrzcie, jaka ta woda tak stoi w miejscu, w ogóle nie ma animacji ruszania na tym Lego. <laughs> Śmiesznie to wygląda bardzo. Dobra, żelazo, żelazo, skupmy się na żelazie. Żelazo jest ważne, bo potrzebujemy zrobić tutaj... Tu jest jeszcze to złoto też do zebrania, to też by się przydało. Ej, jak wygląda żelazo? Ała! Dobra, to jest magma, już wiem, co to jest, już zrozumiałem. Nie, o, tam jest chyba żelazo, dobra, czy to jest żelazo? To jest chyba żelazo. Halo, halo?
Iron, tak jest, dobra, już wiem, jak wygląda żelazo. Mega dobrze, dobra, to mamy raz, dwa, 3, 4, 5, 6 mamy, 6 żelaza będziemy mieli. To spoko, idealnie na kilof i na wiadro, więc idealnie. Tam mieliśmy golema w tej wiosce! Jak ją wtedy znalazłem, mogłem, kurczę, mogłem w tej wiosce zabić tego golema, dlaczego tego nie zrobiłem? Zapomniałem o tym totalnie. Ale dobra, już pobiegłem stamtąd daleko, więc nie ma sensu. Nie wziąłem sobie też łóżka, żeby się przespać, ale masa błędów, ale masa błędów, ale na tym Lego w ogóle się o tym nie myśli, bo wiecie, jak widzę takie tekstury, to w ogóle nie myślę o tym, żeby ogarnąć coś, bo dla mnie te tekstury w ogóle nie przypominają tego, co powinny, wiecie, o co chodzi. Dobra, postawmy tutaj, dajemy to, przepalamy ironka, super fajnie, mamy wszystko git, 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 git. Dobra, i tu musimy przygotować teraz jakoś tą całą sytuację, więc teraz tak. Ała, proszę mnie nie bić. Dobra, zrobimy... Potrzebujemy raz, max 3, będziemy potrzebować, więc tam raz, dwa, trzy, więc tu na spokojnie możemy stawiać bloki i się tym, prawda, nie przejmować. Stawiamy tu. Pytanie, czy tu jest dokończony? Jest dokończony portal, potrzebujemy tylko to rozwalić. Dobra, robimy żelazny kilof w pierwszej kolejności. Halo, żelazny kilof robimy, żeby móc to rozwalić. Ale dobra, to się uda, widzowie, to się uda. To się uda. Dobra, bierzemy to, bierzemy tutaj, myk, myk, myk. I teraz tak, czeka nas kopanie obsydianu płaczącego, gdyż ponieważ musimy tutaj zamiast tego włożyć obsydian. To trochę potrwa, ale mam nadzieję, że zaraz to zrobimy. I potrzebujemy też wodę, więc będzie trzeba stąd wyjść po wodę. Dobra, ja robię cięcie i widzimy się, jak to wykopię, bo to trochę potrwa. Rozwal się! O, jest, dobra, git, mamy rozwalone, super. Dobra, i robimy tak, robimy teraz tutaj to, co nam zostało, czyli robimy wiadro. Bierzemy to wiadro, lecimy sobie ogarnąć. Au! Ty, zombiak w Lego! Co jest? Dobra, czyli niektóre moby się zmieniły, <laughs> ale jazda. Dobra, zombiak jest w Lego, to jest najważniejsze, że mamy to. O, dobra, i mamy wodę, ja nie mogę, ale a przecież tam z drugiej strony też była woda, teraz mi się przypomniało. Dobra, ja bym stąd wyłaził szukać wody, jak tam obok jest, patrzcie, widzicie ile tej wody. Dobra, nieważne. Tu dajemy wodę, dajemy tu, dajemy tu. Myk, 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 zrobione, super fajnie. Odkładamy tam wodę, bierzemy sobie lawę. Odpalamy nether i lecimy do netheru. Dobra, a tu mamy jeszcze złoto, czekajcie, ogarnę to złoto, weźmiemy je. Dlaczego nie? Nie, no spaliły mi się itemy, część mi się itemów spaliła. Dobra, teraz pytanie, jakie itemy się ostały? Czy ja mam wiadro, czy się wiadro moje nie ostało? O nie, mi się chyba wiadro spaliło. A nie, jest! O kurczę, dobra, najważniejsza rzecz jest. Najważniejsza rzecz jest, czyli wiadro, dobra. Uff, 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 uff. Dobra, mamy wiadro, to jest najważniejsze. Nie mamy żelaznej, nie mamy tej kamiennej siekierki, więc ogarnijmy sobie tutaj jakąś siekierę na szybko, żeby cokolwiek mieć. Czy crafting tu jest? Dobra, crafting mamy. Ogarnijmy sobie znowu patyki. Dobra, nie ma takich strat. Mogło być gorzej, widzowie, mogło być gorzej. Uwierzcie mi, że mogło być gorzej. I to o wiele, o wiele gorzej by mogło być. Mamy zapalarę? A, już odpaliliśmy zapalarę, więc to nawet jej nie potrzebujemy. Dobra, chciałem ogarnąć to złoto i mnie pokarało tutaj ogólnie życie, bo widocznie nie można było go zdobywać. <laughs> Ale ja i tak się nie poddam.
Dobra, biorę to. Nie spaliło mi się! Dobra, nieważne, mam to gdzieś, lecimy, lecimy do tego netheru. Tu jest jeszcze jedno złoto? Nie. Dobra, lecimy do netheru, trudno. O, tu było mięso jeszcze. Dobrze, że je złapałem. Dobra, no niestety. Liczyłem na to, że uda nam się, ale nam się nie... Dobra, nether w klockach Lego. Co jest grane? Dobra, patrzcie, jak ta lawa wygląda śmiesznie. Co jest grane? Dobra, ogarnijmy bastion jakiś, albo jakieś takie podstawowe rzeczy. Dobra, ogarnijmy po prostu coś, gdzie zginiemy i zakończymy ten odcinek, bo wiecie jak, to się zawsze tak kończy, te moje filmy. No, tu mnie jeszcze ładuje ten ziomeczek. No, oczywiście, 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 bij mnie. Dobra, lecimy w tą stronę. Może tutaj... Jezu, jak ten nether wygląda śmiesznie. Ja bym chciał zobaczyć, jak end wygląda. Bardzo bym chciał zobaczyć. Mam nadzieję, że będzie nam to dane. Dobra, tu spadaj na dół. O, nie spadłeś. Dobra, to teraz spadaj. O, dobra, nie spadłeś w ogóle. Dałeś się zabić, okej. Dobra, ogarnijmy tak. Czy jest tutaj gdzieś Skąd do mnie strzelał? Słyszałem strzałę. Nie, no tamten raczej nie. Chyba że spadł i się od razu zjarał. Może tak być. Dobra, dobra, zróbmy ten sposób, kurczę. Może on się... O nie, ja nie wiem, czy ten sposób tu działa tak, dobra. Uwaga, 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 uwaga. W tamtą stronę, tam się dzieje, tam się dzieje. Tam się dzieje, tam coś musi być. Dobra, lecimy w tamtą stronę w takim razie. I liczę na to, że znajdziemy tam co? Znajdziemy... Wszystko tam znajdziemy. Bastion, twierdzę i szkieleta, który mnie uderzy w locie i... A, nie wpadłem do lawy, dobra, już myślałem, że tak będzie, ale jednak nie. Dobra, widzę tam piglinów sporo. Czy one są zrobione z Lego? Halo, czekajcie, muszę to sprawdzić. Nie są zrobione z Lego. Bardzo smutne. Up! Zostaw mnie. Wow! Jak mnie wyhaczył. Dobra, zabity, ale mam low, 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 low mam, więc niedobrze. Dobra, trzeba się tam dostać jakoś. Jak ja mam się tam dostać, widzowie? Co jest grane? Nie, no to się nie uda nam nigdy. Dobra, widzowie, mamy bastion, mamy bastion. Jest sukces, jest sukces, jest, uwaga, jest git. Dobra, tam jest, widzę jakąś... O nie, zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie, tu nie wejdziecie, nie pozwolę. <laughs> Dobra, ładnie. O kurde, ale mi wywalił bombę, ale dostałem. Dobra, przejdźmy tu, przejdźmy tutaj, trzeba wejść jakoś do tego bastionu. Tylko z której strony? Co tam jest? Czy tam jest twierdza? Nie, to chyba nie jest twierdza, dobra. Nieważne, nieważne, ogarnijmy sobie tutaj przejście tak. I wchodzimy do tej twierdzy, tutaj do tego, znaczy do tego. Kurczę, tam są te brutale, jeszcze będą mnie ładować. No nie, no nie, no nie, dobra, te mnie nie atakują. Świniak do mnie biegnie. A, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, dobra, wskakujemy tu. Myk, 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 dobra, idziemy do góry, idziemy do góry, idziemy do góry. Zaraz mnie to jakiś brutal dopadnie i tyle będzie z tego mojego tutaj O kurczę, o tym mówiłem, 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 o tym mówiłem właśnie. Dobra. Okej, okej. Jesteśmy w miarę bezpieczni, mam nadzieję. Jesteśmy na samej górze. Tu brutali nie ma, więc dobrze, bardzo dobrze, że ich tutaj nie ma. Dobra, zejdźmy sobie tutaj niżej troszkę. Mam nadzieję, że tutaj brutali również nie będzie. O nie, jest brutal, jest brutal. Czekajcie, zejdźmy tu. O kurde, ich tu jest więcej. A nie!
Nie no, mam dość, kurczę. Ostatni raz, Minecraft Lego jest do kitu. Lecimy na Minecraft Star Wars, znaczy Lego Star Warsy, jak się uda nam to zrobić. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Dzisiaj taki szybki odcinek z Lego w Minecraft. No, chciałem wam zastąpić jakoś to Lego, mam nadzieję, że mi się w jakimś stopniu udało.